W programie Skibomagiel dzisiaj gość specjalny, były wicepremier, pan Roman z Warszawy. Panie Romanie, no od czasu, kiedy pan zniknął z życia politycznego, jakoś nudno się zrobiło. Czy panu nie brak tego zgiełku medialnego, tego ciśnienia, tych dziennikarzy?
No, tu chcę przeprosić wszystkich, że bardzo długo mnie nie oglądali, zwłaszcza młodzież i pacholęta ze szkół podstawowych. Wiem, że ciężko im to przeżyć, płaczą, piszą listy. Ostatnio dostałem setny list z tej okazji. Świętowaliśmy smutno z Wojtkiem. No i postanowiłem w związku z tym wrócić, bo tak, panie redaktorze, bardzo mi brak zgiełku kamer, hałasu, tego wszystkiego, co było, a niestety chwilowo nie ma.
No ale słyszę, że będzie powrót, ale chyba nie taki, jak się wszyscy spodziewają.
Dokładnie tak, wracam. Proszę państwa, wracam. Wracam w nowym stylu, ponieważ odkryłem w sobie naturę buntownika. Dlatego postanowiłem założyć zespół heavy metalowy.
To niesamowita, wspaniała informacja. A czy ten zespół ma już jakąś nazwę?
Rammstein, ale rozważamy też The Legals.
Rozumiem. No, proszę Państwa, wielka premiera w Skibomaglu, zespół byłego wicepremiera. Panie Wojtku, prosimy, może pan gitarę poda.
Wojtek Wierzejski podaje mi gitarę, którą specjalnie dla mnie wyciosał drwal patriota w Dolinie Rospudy.
Ja proponuję, żeby pan odpowiadał na moje pytania językiem muzyki. Jak będzie wyglądała Polska, panie wicepremierze, pod rządami liberałów? No, czyli nie będzie za wesoło. A co pan sądzi o podatku liniowym? No to już rozumiemy, jaki ma pan stosunek. No a panie wicepremierze, panie Romanie, jak przedstawiają się najnowsze badania popularności ligi? Czyli raczej ciągle niezbyt wesoło. Panie Romanie, być może jest jakaś osoba, do której pan tęskni, której chce pan przekazać jakieś przesłanie muzyczne.
Jest.
Dobre, to dobre jest.
Tadek! Tadek! Tadek!
O!
Torunia pojadę, razem damy radę!
Świetne! Tadek! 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 Do Torunia pojadę! Razem damy radę! Tadek! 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 Do Torunia pojadę! Razem damy radę! Tadek! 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 Do Torunia pojadę!